Patrykos Domke! Adrian Polak Polański! Mariusz Hejter Słoński! Amadeusz Ferrari Roślik! Patryk Bandura Bandurski! Alan Braveheart Kwieciński!
Tutaj widzowie być może tego nie widzieli, natomiast Adrian ciągle poruszał się, gdy inni zawodnicy wchodzili, robił sobie z nimi selfie. Rozumiem, że jest to jakieś nawiązanie, bo y, widzę kolor włosów, nie obraź się oczywiście Patrykos, y, do Patrykosa.
Tak, nie, ja, chodzi, ja nie chcę obrazić nikogo, ja chciałem po prostu, bo Wojtek Gola mówił, że, że mamy sobie robić zdjęcia. Ja bym chciał poprosić, że ja wstawię z, z wami te zdjęcia na swojego Instagrama, oznaczę was. Prosiłbym, żebyście wrzucili to również do siebie, dobrze? Mogę was o to poprosić?
Y, czy według ciebie tak naprawdę się zachowywał przed laty Patrykos?
Y, jak? O, o co chodzi? Ja nie wiem, o co ci chodzi.
No już porozmawiajmy poważnie. Wyjdź z roli.
Nie, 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 naprawdę nie wiem, o co ci chodzi. Ja jestem, jestem sobą po prostu.
Aha, czyli two, twoją defensywą na cały, na cały panel będzie, że...
Ale ty nie wiesz... Słuchaj, ale ty nie wiesz, jak ja się w tym momencie czuję.
Aha, cwania, ty cwaniaku.
Nie wiesz, jak ja się w tym momencie czuję. Sylwek, nie wiesz, jak ja się w tym momencie czuję. Jestem bardzo podekscytowany, jest tu mnóstwo kamer, wszyscy patrzą, to jest moja życiowa szansa, rozumiesz? Chcę zrobić wszystko po prostu, to jest moje pięć minut.
Patrykos.
Na jego miejscu też bym się siebie wstydził.
To tak jakbyś obraził sam siebie.
Ja też ogólnie miałem pomysł...
Pozdrawiam cały Kwidzyń, kurwa! U! Przepraszam.
Też miałem pomysł, żeby się przebrać dzisiaj na Halloween, ale za Adria...
Ja, jak chciałeś się przebrać?
Chciałem się przebrać za Adriana Polaka, ale musiałbym z domu wtedy nie wychodzić.
A jeżeli chodzi o twoje reguły, to zróbmy tak. No i tak pewnie, na pewno, jestem nawet tego, jestem z, z dużo, jestem nawet pewny tego, że dostajesz dużo więcej ode mnie za walkę. Więc tak, zróbmy moja garza i na stół i twoja garza. I, wy, i, za, i zwycięzca zabiera wszystko.
Znaczy, ty mówisz, że federacja ustala reguły, to ty kurwa tańczysz im tak, jak oni ci zagrają, wariacie. To po pierwsze, to jak chcesz walki ze mną, to ja ustalam reguły i ty nie masz nic do powiedzenia.
Nie, bo ja się wiesz co? Nie to.
Yes or no.
Nie, nie, bo chodzi...
Albo tam są...
No ale...
Jeśli chodzi o hejtera, to co? No, ja uważam, że to będzie najciekawsza walka na tej gali z prostej przyczyny. Ludzie od dawna chcą zobaczyć, kurwa, igrzysk i to będzie egzekucja w klatce i to jest w tym najpiękniejsze. I po tej egzekucji pójdę po was, kurwa, wszystkich.
Znaczy, ponowo.
Ale je, to ja ci mówię, jakie są warunki, ty albo je akceptujesz, albo tam są drzwi. Ja chcę zakończyć twoją karierę.
Mi Fame będzie płaciło.
Zjadę cię tak, kurwa, na konferencjach, na wywiadach.
No to dawaj, kurwa, szmaciarzu jeden, dawaj.
Później dostaniesz pierdol, dostaniesz pierdol i zero wypłaty, kurwa.
Dawaj, ruro jedna bardaszana, dawaj, ruro. No to dawaj. No to dawaj.
I do roboty, kurwa.
No, no to dawaj, do roboty.
Tak!
To co, akceptujesz czy nie? No mów, kurwa, czy się boisz?
Przepraszam.
Nie, nie jestem obsrajcem.
Jak?
No to akceptujesz?
A co ty, kurwa, się bujasz, ty? Już przestajesz, ty.
A co ty, kurwa, co ty, kurwa?
Jajco, ty.
Ty, co ty, co ty, co ty, co ty?
Ej, ej,
Właśnie ty się tak zająkał.
Ty, ty, ty.
ej, chłopaki, chłopaki, ja przyjmę tą walkę, jak mnie oznaczycie.
Nie fikaj, maniak.
Ale dobra, chłopaki, widzę, że między wami buzuje, to chciałbym zrobić face to face. Co wy na to?
No, kurwa.
Pamiętajcie, panowie, macie pojedynek za pięć dni.
Braveheart. Alan, weź mi go nie zniszcz przed walką, dobra?
Panowie, panowie, krok jeszcze tutaj w tył.
I to, i to.
Dobra, niech tam.
I to, i to.
Nieprawda.
No zobaczysz, kurwa.
Zobaczysz, kurwa, co z M M A.
No zobaczysz, kurwa, no.
Zobaczysz, co z M M A, nie?
No, zobaczymy.
W dużych rękawicach, kurwa, boksik.
Zobaczymy. Tu nie będzie, kurwa, małych rękawic. Znaczy, tu nie będzie dużych rękawic, to będą małe rękawice. I zobaczysz, zgasi światło.
No, w końcu, w końcu, kurwa, wyjdziesz w, duży, w małych rękawicach, co?
No. No. Do bandur też chodzą w małych rękawicach.
Braveheart.
No.
Dobrze, panowie, i, i do publiczności.
Kurwa, czuję jak Mike Tyson jakiś tej. Ja pierdolę.
Propozycja Amadeusza, że wykładacie, że wykładacie swoją garzę na stół i ten, kto wygrywa, bierze wszystko.
A, czyli tam jednak Adrian siedzi.
Co?
To była propozycja Amadeusza z face to face'a.
Ja powiedziałem, że ja przyjmę, jak, jak mnie oznaczy, to ja wszystko biorę.
Oznaczysz go?
No kurwa, żeby to raz.
Bierzemy to, kurwa!
Żeby, żeby to raz.
Jasne!
Ja nie chcę twojego całego hajsu.
Ja wiem o tym, ale mi...
Równowartość mojego hajsu, chociaż, chociaż wiem, że i tak bardzo dużo dostajesz za, za, za walki, więc równowartość mojego, yy, mojej garzy i twojej.
Ale ja... Jest jedna różnica. To wkurwiłeś w internecie?
A co ty mi dasz? A co ty mi dasz, ty? A co ty mi dasz?
Wypłatę, ale jak dostaniesz pierdol, nie ma wypłaty.
Jak nie z tobą, to się będę bił już z kimś innym, kurwa.
Nie, nie pobijesz się z kimś innym.
Kolejny już sześć? Nie, będzie ustalał, to jest znowu warunki. Nie, może weźcie go, weźcie, weźcie go do spółki.
Zwalniam cię po tej walce. Jak przegrasz z Bandurą i nie zgodzisz się, zwalniam cię po tej walce.
Weźcie. Tak. <laughs> Ty kurwa, śmierdzielu jeden ty.
Śmieciu Boxdel.
To teraz masz też okazję mu powiedzieć to, być może, nie wiem, co chciałeś mu powiedzieć na waszym face to face'ie. Jesteście i jest to wasza w sumie ostatnia, wasze ostatnie spotkanie przed walką.
No, generalnie tak jak powiedziałem, ja czuję się, czuję się, kurwa, źle się wtedy czułem.
Dobra, kurwa.
Nikt nie wie z was, jak ja się czułem wtedy. Kurwa, nie chciał wstawić zdjęcia ze mną. Jak ja mogłem się czuć? Jak wy byście się czuli? Przyszliście tutaj realizować swoje marzenia, on nie chce wstawić z wami zdjęcia, bułeczki cząstkowe podpierdala. No, tak się czułem.
Ja pierdolę.
Jakby Ferrari jest na tyle półgłówkiem, ja nie chcę tutaj z, z siebie robić idioty i, i, i mówić, czego ja tam nie zrobię.
Ej, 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 władcę piekieł to ty szanuj, dobra?
Adrian, czy odpowiesz mi przynajmniej na to jedno pytanie?
Polak się obsrał, nie przyszedł, nie ma takiej opcji. Może, może za jakiś czas przyjdzie, jeśli się nie obsra.
Przed czym uciekasz, Adrian, że przebrałeś się i udajesz, że ty to nie ty?
Spróbujemy. Jeśli, jeśli przyjdzie, przyjdzie, bo jest obsrany, nie chce tu przyjść, tak? Boi się.
Kto się boi?
Może zaraz przyjdzie, bo Polak, no a kto?
Ale to mo możemy się go spodziewać, czy dzisiaj?
Może przyjdzie, może przyjdzie, zobaczymy.
A co trzeba zrobić, żeby się pojawił?
No właśnie nie wiem, kurczę, może go, nie wiem właśnie, może go jakoś zawołamy czy coś? Zrobimy to wszyscy razem?
Dobrze, to zróbmy wszyscy razem.
Tak? Ale to muszą wszyscy to zrobić.
Zawołajmy Adriana Polaka.
Na przykład jakieś hasło czy coś.
Bóg, honor, ojczyzna.
O, to dobre. Na przykład, nie wiem, kojarzycie taki film Blessy wróć? Jakby tak cała sala krzyknęła, Polak wróć! Co wy na to?
Dobrze, to twój performance, jeśli się zgodzą.
Damy radę czy nie? No to chuj, to jebać go, ja tu siedzę.
<laughs> Zajebiście.
Mówię, obsrał się, nie chcę, to nie.
Pasala, mam do was jedno pytanie. Zrobicie coś dla mnie i krzykniecie dla mnie dwa słowa? Jebać Polaka!
Jebać!
Ej!
<laughs> No come on, no
Dobra.
Ale było
weźcie!
E.
bliżej.
Pat...
Dobra, to wy zróbcie coś dla mnie! Jebać Patrykosa!
Dobra, już nie krzyczmy nic. Słuchajcie, mam pytanie do Patrykosa tutaj. Od widowni Kongo T V. Patrykos, powiedz mi, czy dzisiaj będzie liść walony?
Zaraz się przekonamy. Zróbmy chłopakom face to face, bo nie, może, nie jesteśmy w stanie w ogóle y, ni, nic tutaj merytorycznie porozmawiać z Adrianem.
Zaraz się przekonamy.
Będzie czy nie? Tam mów.
Złapał jakąś rolę. Zróbmy chłopakom po prostu face to face.
Tak, zróbmy, chodźcie, zróbmy.
Zapraszamy.
Patrykos, będzie liść czy nie?
Patrykos kontra Patrykos. Zapraszamy na face to face.
Kurwa.
Zaraz będziesz Meduza gadał. Luz.
Czekaj, Kongo, teraz będzie dalsza część.
Ściągnij okular. Spoko, już. Teraz widzimy się w sobotę. Spoko, I ty wiesz, że mam o tym specjalnie, to presja jest po twojej stronie. Ty wszystko musisz, ja nie muszę nic, ja idę się dobrze bawić.
Mamy Polaka, słuchajcie.
Czemu już, czemu już nie jesteś zainteresowany walką z Szymolem?
Minęło?
Bo nie wiesz, nie wiem, czy wiesz, ale na poprzednim panelu Szymol powiedział, że uderzyłeś go przed konferencją i, i powiedziałeś, że jednak ta walka się nie, jednak nie odbędzie.
Bo Szymol dużo mówi, Szymol za dużo mówi, tak mu się zdarza. Yy.
A co takiego powiedział, że...
Słuchaj, no ja ci powiem tak. Dostał to dostał, nie będę tutaj się, wiesz, tłumaczył z tego. Czasem tak się zdarza, że faceci dają sobie po mordzie. Braveheart, Kartel, Bandura.
Chyba cię kurwa zaraz ustawię do piątku.
Słuchaj, zaraz wołam mojego ziomka Papryk. O, widziałeś?
Zdejmę ci kurwa odcinek z YouTube'a.
Prawie cię mikrofon znokautował. Yy, wracając do meritum.
Kontynuuj, Boxdel.
Na samym początku bardzo prosił o ten, ty też, Bandy, ściągnij tą opaskę, jak możesz, bo to wy, wy, wypierdala to trochę z, z vibe'u, nie?
Tak, ja też chłopaki...
Konfy, naprawdę, man.
Tak, to strasznie i nas prowadzących to strasznie wybija.
No, bo ja widzę Sylwestra minę.
Do mnie nie ma pytania, jest jedno na dziesięć minut, bawcie się dobrze. No, zadał mi pytanie, czy mi smakuje, powiedziałem, że nie. Więc.
Dobra.
U Michała nazywałeś mnie kurwą. No, tak.
Nie nazw... Kurwa mać. No i chuj, prawdę powiedziałem.
No, no i Dobra, no to fajnie. I słuchaj mnie, no i za to dostaniesz wpierdol. To chcę ci powiedzieć jedno, ja teraz, słuchaj mnie, ja teraz z pokorą sobie będę...
I spoko, kurwa. No właśnie, z pokorą, ty znowu przyjmujesz tą swoją twarz pokorny, spokojny, kurwa.
Będę, słuchaj, tak, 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 bo chcę ci, bo, bo, tak, bo, ta, bo w porównaniu do ciebie, posłuchaj mnie, ja już jakąś tę pozycję osiągnąłem i nie potrzebuję się atencjonować na siłę tak jak ty.
Ja pierdolę.
Rozumiesz? To jest dla ciebie wszystko, to jest dla ciebie szansa życia. I ty dobrze wiesz, że ten liść wcale nie był potrzebny. Każdy ci to mówi tutaj wokół, że zrobiłeś to dla atencji.
Połowa mówi tak, połowa mówi tak, zawsze znajdą się strony, które będą za, które będą przeciw.
Połowa mówi tak, połowa mówi...
Prawda jest taka, że stojąc wtedy po prostu to we mnie się działo, to zrobiłem i chuj, jebłem to jebłem, na chuj drążyć temat.
Mogłeś konia w domu zwalić.
Kurwa, no... Właśnie.
Mogłem, nie?
Ja bym zrobił jeszcze face to face Ferrari versus hater, bo tutaj takie głupie uśmieszki do mnie wali, więc myślę, że...
Ale bym kurwa tu rozpierdolił kogoś tak, słucham, jest taka kurwa stypa i ja jebie. Następnym razem żądam jakiegoś pitbulla, Rottweilera, może być kurwa nawet ktoś taki jak ten y, sepleniący kurwa półgłówek.
Tak? Dziękuję.
Zamkniesz dupę, kurwa, śmierdzielu jebany, ty.
O, właśnie o tego kurwa chciałem, a nie się kurwa macają po cyckach,
No.
Pizdę zamknij.
kurwa.
Maciarzu.
Podpisuj kurwa ten kontrakt, idę się rozpierdolić. Gdzie jest?
No to dawaj, może teraz. Ty.
Nie dam ci ani złotówki, kurwa.
Ja pierdolę. A kim ty, kurwa, jesteś, powiedz mi, kim ty jesteś, żeby mi dawać wypłatę? Tu jest, tu są włodarze, tu są włodarze, włodarze siedzą.
Już ci mówię kim, że jak mówię, akceptuję i jest. Nie akceptuję, nie ma.
Śmierdzielu jeden.
Ale, a co, y, niuchałeś mi pachę, że wiesz, że kurwa śmierdzę, co ty pierdolisz?
Bo co? Bo co? Bo czułem, odczułem, jak kurwa już wstawał, wstawał.
Ale to se chuchałeś pod nos, kurwa, to pierdoliło.
Tobie się ósemka już psuła, ty.
Co byś zjadł? Nie, bo ja robię wagę akurat, jeszcze mam trochę do zbicia, kurwa. Jak mam walczyć?
Obsrańcu, zgódź się na tą walkę, to cię...
No ja się zgodziłem, kurwa, to podpisuj, kurwa.
No to dawaj, no to jedziemy, no to robimy to.
No to jedziemy, kurwa, dawać mu ten kontrakt. Jak przepierdoli ani złotóweczki.
No dobra, to może zapytajmy o stanowisko federacji. Czy wy chce, chce, będziecie się starać przekonać Alana do tych warunków Ferrariego, czy jednak uznajecie, że Ferrari to nie będzie stawiał?
Znaczy no, a teraz nie wyniknęło z y, tych dywakacji, że ten?
Chyba nie, chyba nie.
No to nie ma, no to nie ma.
No, między chłopakami nie dochodzi do żadnego porozumienia.
No nie, nie będziemy... Nie.
Jak Alan się zgodzi, to tak, jeżeli nie, to nie. No nie będziemy przecież na siłę go zmuszali.
Ej, nie bij. Nikola, co jest? Ty po wojaku chyba. Po wojaku chyba. <laughs>
Zero presji, rozumiesz?
Ja tak samo.
Ty jesteś zesrany, kurwa.
Nie.
Ty jesteś zesrany.
<laughs> Czekaj.
Kurwa, ty przegrasz i skończysz z olejnikiem, wiesz o tym.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Przegrasz, a ja mam wyjebane, wiesz o co chodzi.
No to dobrze.
Wchodzę i cię po tobie jadę.
Dobrze. Ja już się nie mogę doczekać.
Wow. Ale bro, o kurwa.
O kurwa.
Nie zróbcie krzywdy Amadeuszowi. Ochrona.
Dobra, spokojnie, Amadi.
Amadi, masz walkę, kurwa, wyluzuj. Braveheart odkurwił jakąś manianę.
Nie, Amadeusz rzucił coś za kołnierz Alana.
Dobra, to chodź jeszcze raz, chodź jeszcze raz do hejtera.
A bransolety mi nie ściągnęli jeszcze, jak ci wykurwie z bransolety, kurwa.
Ej, co to jest? Co to jest tam na ziemi?
Alan, co ci wrzucili za kołnierz?
To jest Nuggets.
Alan z...
Kurczaka mu wrzucił!
<laughs>
Magda Getsa.
Chodźcie jeszcze raz, panowie, na środek, dobra?
Chuj w ciebie. Ty kurwa.
O, uważajcie na Nuggetsa pod nogami macie afera nuggetsowa.
Czekajcie, trzeba Nuggetsa uratować. Dobra.
Możesz go kanapką rzucić, stary, jak chcesz, nie ma problemu. Ja i tak nie wiem.
Ekrany poszły.
Ja też będę mieć jedno pytanie do Alana.
Dobrze, to...
Dla- dlaczego Alan wrzucił Nuggetsa do tego?
Ale nie, Ferrari pierwszy rzuci mu w twarz.
A, okej.
Amadeusz rzucił tego Nuggetsa przy face to face.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie w twarz, tylko do kaptura za trzy punkty, kurwa. Na dziurę tak samo dostanie w oktagonie.
Kurwa, ze srańcu jeden. Ty będziesz, kurwa,
No to przecież się zgadzam, jaki masz problem?
jeden. Będziesz ustalał warunki. Kim ty kurwa jesteś?
Już dzisiaj na dziurę dostałeś raz nuggetsem.
Kim ty jesteś? Co?
Jeszcze na dziurę nuggetsem.
Gdzie na dziurę dostałeś? Na dziurę to możesz ty zaraz dostać, ty.
Nuggetsa. Ej, później dostajesz na dziurę w oktagonie.
To do walki nawet nie wojdzie, ty. Nawet do walki nie dojdzie. Ty, ty wy... I ty wypłaty w sobotę nie dostaniesz.
Poruszyć.
Dobra, Alan, coś jeszcze chciałeś powiedzieć i kończymy.
Tak, chciałem, tak, wiem, że dzisiaj już kończymy.
A przestań się kurwa jąkać tu.
Dobra, zamknij mordę, szmaciarzu jeden.
Andrzej, Andrew. Nie, no go też dla...
E, chciałem tylko życzyć.